Wieżowiec The Bridge w Warszawie oficjalnie ukończył fazę budowy i otrzymał pozwolenie na użytkowanie w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Budowa flagowej inwestycji Ghelamco, która rozpoczęła się w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, została zakończona po prawie czterech latach intensywnych prac. Obecnie trwają ostatnie prace wykończeniowe w częściach wspólnych budynku oraz rozpoczął się proces aranżacji powierzchni biurowych najemców, nazywany fit-out. Wnętrza są wykończone wysokiej klasy materiałami, takimi jak drewno, szary marmur i beton barwiony w masie. Hol główny stanowi łącznik między ultranowoczesnym wieżowcem a odrestaurowanym zabytkowym budynkiem dawnego domu wydawniczego Bellona z lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Pierwsi najemcy rozpoczną wprowadzanie się do The Bridge w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Otwarcie wieżowca było pierwotnie planowane na kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jednak nastąpiło niewielkie opóźnienie. Budynek jest już jednak gotowy do użytkowania, a najemcy mogą rozpocząć aranżację swoich powierzchni biurowych. Strategicznym najemcą wieżowca został Santander Bank Polska, który zajmie dziewiętnaście ostatnich kondygnacji biurowych o łącznej powierzchni dwadzieścia cztery tysiące pięćset metrów kwadratowych brutto oraz będzie miał do wyłącznego użytku podniebny taras na czterdziestym piętrze budynku. Równolegle z ukończeniem budynku rozpoczęło się odtwarzanie fragmentu Placu Europejskiego, który powróci w nowej, ulepszonej odsłonie. Na terenie uwolnionym po zapleczu budowy trwają prace nad aranżacją przestrzeni publicznej. Do końca roku planowane jest zakończenie budowy fontanny, układanie nowych nawierzchni granitowych oraz tworzenie parku kieszonkowego z możliwością odpoczynku. Podsumowując, The Bridge jest praktycznie gotowy do użytkowania. Budowa została oficjalnie zakończona. Obiekt otrzymał pozwolenie na użytkowanie, a obecnie trwają jedynie prace wykończeniowe i przygotowania do wprowadzenia pierwszych najemców w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Inwestycja stanowi kolejny krok w transformacji okolic Ronda Daszyńskiego w biznesowe centrum Warszawy. Powoli dobiega też końca epopeja związana z budową The Bridge na tym kanale. Pierwszy film o budowie wieżowca The Bridge został opublikowany osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Od tego czasu powstało ponad dwieście filmów o budowie The Bridge, dzięki którym mogliście śledzić postępy budowy wieżowca. Dziękuję wszystkim za oglądanie, wielkie dzięki również za lajki i subskrypcję kanału.
Albo że potrzebuję ludzi, bo Eskalator.